Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie, ja nazywam się auronn17, a to jest krótki odcinek świąteczno-informacyjny. Na początek chciałbym przejść do tego drugiego członu tego filmiku, czyli do informacji. <clears throat> Więc tak, mamy święta. Przez ostatni tydzień no, był spory wysyp filmików, fajnie, fajnie. Wyświetlenia dupy, że tak powiem, nie urywają, ale staram się do tego za bardzo uwagi nie przywiązywać. Natomiast sprawa wygląda tak. Na Facebooku ostatnio pisałem, że do swoich filmów planuję dodać intra. Teraz nie miałem dostępu do komputera przez 3 dni z powodów niezależnych. Więc tak, planuję dodać intra, więc dopóki nie sporządzę tych intr, to mam w zapasie jeszcze dwa odcinki z DMC, które będą bez intr. Natomiast cała reszta filmów już będą wyposażone w intra. Gdzie w DMC mam dość dobry pomysł na to, żeby to intro sporządzić. To intro będzie długie, co się może niektórym osobom nie spodobać, ale ja jestem osobiście wielkim fanem wszelkiego rodzaju anime, gdzie te intra są długie, trwają po minutę, po półtora minuty i właśnie takiej długości będą intra w moich filmach. Osobiście uważam, że to jest dosyć optymalna długość, ponieważ niektóre filmy sięgają nawet właśnie pół godziny długości, gdzie minuta czy półtora minuty intro nikogo nie zbawi. Zawsze można je oczywiście ominąć. Od razu mówię, że nie będę dodawał do pomijania intr jakichś specjalnych, jak to się tam nazywa? No, tych takich, co się klika na YouTubie, że wyświetla się okienko. Nie pamiętam, jak to się nazywa, musicie mi to wybaczyć. W tym momencie uciekło mi słowo. Odsyłacze, no tak powiedzmy, tak. Nie będę tak, że będzie można sobie to przeskoczyć. Jak ktoś będzie miał życzenie, to sobie przesunie na paseczku i tyle. Następna sprawa to jest Why We Play. Ostatni odcinek został przyjęty z mieszanymi uczuciami. Niektórym jestem, no nie, no właściwie wszystkim jestem wdzięczny, bo każdy, kto się wypowiedział, coś ciekawego mi przekazał. Niekoniecznie niestety inteligentnego i konstruktywnego, ale o tym właśnie będzie następny odcinek Why We Play, na który mam już plan, natomiast w tym momencie za oknem pada śnieg i kompletnie nie mam jakoś tak weny, żeby go w ciekawy sposób zrealizować. Ale plan już jest, odcinek powinien się pojawić soon, tak? Jak gry Blizzarda. Dobrze. Co dalej? Co dalej? To jest chyba tyle, jeżeli chodzi o informacje.
Tak, to jest tyle. Każdy inny temat, który chcę poruszyć, poruszę go właśnie w YV Play. Następny odcinek będzie, wydaje mi się, nieco dłuższy i nieco bardziej oscylujący wokół poważnego tematu, chociaż postaram się to tak ubrać, żeby było i zabawnie, i poważnie. Więc możecie na mnie liczyć, jeżeli o to chodzi. Mam nadzieję, że was znowu nie zawiodę. A jeżeli chodzi o święta, no to tylko chciałbym wam powiedzieć, że Chrystus zmartwychwstał, alleluja, prawda? I chcę wam życzyć na ten święty czas, bardzo rodzinny, żeby ten czas był dla was spokojny, zdrowy, bez żadnych problemów, żebyście po prostu mogli doznawać w pełni tych łask, które nam zmartwychwstały Chrystus zsyła i żebyście przede wszystkim nie zapomnieli, czym są te święta, bo te święta to nie są święta kurczaczka, baranka i jajeczek i króliczków, chociaż wszystko oprócz króliczka ma swój jakiś tam symbol, to są święta zmartwychwstałego Chrystusa. Pamiętajmy, że to właśnie dzięki niemu mamy wolne. Nawet jeżeli jesteś ateistą, Żydem, muzułmaninem czy pastafarianinem, pamiętaj, że tutaj jednak katolicki Bóg Chrystus cię, dzięki niemu masz wolny, tak? I to tyle, jeżeli chodzi o to. Życzę Wam jeszcze raz wszystkiego dobrego. Komentujcie, subskrybujcie, oglądajcie, pamiętajcie, żyjcie dobrze, bądźcie aktywni. Kocham Was wściekle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!